Cześć wszystkim, jestem Maja i witam Was bardzo serdecznie na moim przede wszystkim książkowym kanale. Dzisiaj pozwólcie, że poopowiadam Wam trochę o pewnej książce, o książce pod tytułem Błękit autorstwa Lisy Glass. Nie wiem jak Wy, ale ja latem uwielbiam zaczytywać się w niezobowiązujących romansach. Uwielbiam pochłaniać takie książki na jedno, dwa popołudnia, a dodatkowo, jeżeli ym, akcja tej książki dzieje się w takich klimatach letnich, to już w ogóle pasuje mi to w stu procentach, a jak możecie się domyślać po okładce, jak możecie się sugerować okładką, Błękit właśnie taką książką jest. Więc jeżeli macie ochotę dowiedzieć się czegoś o tej premierze lub zgarnąć na przykład jeden z trzech egzemplarzy konkursowych, które mam dla Was dzięki wydawnictwu Zielona Sowa, to zapraszam do oglądania. Akcja Błękitu rozpoczyna się w momencie, w którym główna bohaterka książki Iris daje się namówić swojej najlepszej przyjaciółce Kelly na udział w lekcji jogi. Podczas zajęć Iris przypadkowo zostaje sparowana z Zikiem. Jeżeli ktoś z Was wie, jak wyglądają mniej więcej zajęcia z jogi dla par i jak wyglądają pozycje, które na jodze w parach się wykonuje, to możecie mniej więcej zrozumieć, dlaczego Iris była no bardzo, bardzo, bardzo mocno skrępowana, będąc w parze z chłopakiem, który jest fantastycznie zbudowany i mega wyćwiczony, do tego aż do przesady przystojny, wyluzowany i wygadany. Chłopak po wykonaniu kilku wspólnych ćwiczeń z Iris oraz po jej sylwetce słusznie wywnioskował, że dziewczyna surfuje, a w związku z tym, że surfing to również jego największa pasja, dwójka wybrała się razem nad wodę. I moi drodzy, w taki właśnie sposób rozpoczęła się historia tej namiętnej, nastoletniej relacji. Błękit w całej gamie stereotypów takiej typowej letniej opowieści miłosnej pozostaje tworem zaskakująco przyjemnym w odbiorze i wydaje mi się, że wszystko jest tutaj zasługą bardzo, bardzo, bardzo szczegółowo przedstawionego świata surferów. To sama autorka zaznaczyła w posłowiu, w tej książce naprawdę widać, że zrobiła ona research i to bardzo, bardzo, bardzo wnikliwy research, jeżeli chodzi właśnie o e, realia życia jako surfer, ponieważ Błękit nie tylko doskonale opisuje sposób, w jaki surferzy na falach się poruszają, nie tylko niezwykle opisowo przedstawia triki, które oni wykonują, treningi, które muszą odbywać, ale również bardzo, z jednej strony chciałabym rzec kontrowersyjnie, a z drugiej strony realistycznie przedstawia społeczność surferów z jej wszystkimi plusami oraz minusami. Minusami takimi jak na przykład zażywanie pewnych nielegalnych do końca em, substancji, aby osiągać lepsze wyniki w sporcie, a co za tym idzie zyskiwać e, lepszych, większych sponsorów dla tego, co się robi. Ja przyznaję, że jedyną formą aktywności przedstawioną w tej książce, którą sama jakoś tam praktykuję i mam o niej jakiekolwiek pojęcie, jest joga. Bo jeżeli chodzi o całą resztę, a przede wszystkim o surfing, ja o tym nie mam zielonego pojęcia. A jedyną naprawdę minimalną wiedzę o surfingu, którą posiadam, zawdzięczam serialowi dla nastolatek. Pamiętam, że grał w nim taki brunet z blond pasemkami, który w ogóle kręcił z taką blondynką i oni byli w takiej jakby szkole surferskiej. Nie do końca wiem, jak wam to powiedzieć. Jeżeli ktoś z was kojarzy ten serial i wie, ym, o, o co mi chodzi, to dajcie mi koniecznie znać w komentarzu, bo szczerze mówiąc, ja z chęcią bym wróciła sobie do niego i odświeżyła i sprawdziła, co ja za tych moich nastoletnich czasów oglądałam i czy to nadal by mi się w jakimkolwiek stopniu podobało. Także jeżeli ktoś z Was zna tytuł, podeślijcie w komentarzu. A wracając już do Błękitu, to chciałabym chwilkę porozpływać się nad tym, jak tę książkę łatwo, przyjemnie się czyta. Ponieważ przez wzgląd na to, że autorka opisuje historię Iris oraz Zika naprawdę prostym językiem, przez tę książkę po prostu się płynie. Płynie się tak, jak oni pływają na falach, na swoich deskach. Nie potrafię żartować. Tak czy inaczej, myślę, że warto również wspomnieć, że w tej książce nie brakuje dramatów, bo dramaty są tu naprawdę liczne i to warto zaznaczyć. Głównie dramaty kręcą się wokół byłego chłopaka Iris, ale nie tylko. Mamy w książce poruszony również wątek osób homoseksualnych i tego, jak oni są odbierani w społeczeństwie. Mamy tutaj przedstawione także różnorodne typy rodzin, począwszy od rodziców Iris, którzy dość twardo stąpają po ziemi i nie do końca e, wierzą w to, że pasja może być źródłem utrzymania. Pasja oczywiście córki, czyli surfing, po totalnie szaloną i pogmatwaną rodzinę Zika. Dlatego pozwólcie, że może wspomnę kilka słów o głównych bohaterach, natomiast nie chcę za dużo zdradzać, ponieważ jeżeli chodzi na przykład o samego Zika, to dość istotne informacje o nim wypływają dopiero w późniejszej części książki, więc nie chcę Wam ich zdradzać. Także postaram się opisać Wam go tak przede wszystkim z charakteru. Zik jest wyjątkowo otwartym, szczerym, wygadanym, wyluzowanym człowiekiem. Jest takim uosobieniem człowieka, którego opisalibyśmy jako wolnego ducha, ale poza tym potrafi być sumienny, pracowity, potrafi być perfekcjonistą, no i przede wszystkim bardzo, bardzo czułą i uroczą osobą względem Iris. A sama Iris może jest taką głupiutką nastolatką, za którymi ja nie do końca przepadam w książkach, natomiast do oblicza tej książki mam wrażenie, że jak najbardziej pasuje, bo tak naprawdę gdyby właśnie ona nie była taką głupiutką nastolatką, w książce na pewno nie działoby się tyle dramatów, ile się dzieje, przez co no czytanie jej byłoby nieco mniej emocjonujące. Więc jeżeli chodzi o Błękit ogólnie, to ta książka mi się podobała. Może nie jest jakimś wybitnym dziełem sztuki i nie wiem, czy kiedykolwiek jeszcze do niej wrócę, natomiast jeżeli chodzi właśnie o takie leniwe letnie popołudnie, gdzie mamy ochotę poczytać sobie o jakimś romansie, to jak najbardziej mogę Wam Błękit polecić. Natomiast chcę wspomnieć o jednym wątku, który bardzo, ale to bardzo mi się nie podobał. Chociaż może nie chodzi o ten wątek całościowo, tylko e, o finał tego wątku i nie będę Wam zdradzać, nie będę Wam spoilerować, o co chodzi, ale jeżeli ktoś z Was Błękit przeczyta i będzie już rozumiał, o co chodzi z wątkiem z babcią, to koniecznie dajcie mi znać, co właśnie o tym wszystkim myślicie, bo z tego, co się orientuję, to w prawie istnieją na to e, odpowiednie paragrafy, ale pozwólcie, że już nie będę się w to zagłębiać. Jeżeli ktoś z Was Błękit przeczyta, to po prostu naprawdę dajcie mi znać, co o tym wątku z babcią myślicie, bo ja, no, jestem zmieszana i trochę zdegustowana nim. I teraz jeżeli ktoś z Was ma ochotę zagłębić się w takiej letniej lekturze, to powiem Wam, co zrobić, aby wygrać jeden z trzech egzemplarzy właśnie Błękitu od Zielonej Sowy. I teraz, moi drodzy, bardzo, bardzo istotna informacja, ponieważ ja mam właśnie trzy egzemplarze do rozdania dla Was tej książki. Natomiast jeden z konkursów na Błękit zostanie rozegrany na Facebooku, jeden zostanie rozegrany na Instagramie i jeden w komentarzach pod tym filmikiem właśnie. Więc żeby zwiększyć swoje szanse na wygrane, to śledźcie Facebooka oraz Instagrama. A ja teraz pozwólcie, że powiem Wam, co zrobić, żeby wziąć udział w konkursie na Błękit pod tym filmikiem. Po pierwsze, musicie być subskrybentami mojego kanału, to jest ten taki czerwony przycisk na dole. Poza tym zostawcie też kciuka w górę pod tym filmikiem i napiszcie mi w komentarzu, ale uwaga, uwaga, w trzech zdaniach. Zróbcie wszystko, co w swojej mocy, aby w trzech zdaniach opisać historię wakacyjnego romansu. Wszystkie dodatkowe informacje o konkursie macie oczywiście w opisie, a mi teraz pozostaje już bardzo, ale to bardzo podziękować Wam za obejrzenie tego filmiku i zaprosić Was na kolejny, który już bardzo, bardzo niedługo. Pa! I na koniec tego filmiku chciałam tylko powiedzieć, że ta książka w stu procentach kojarzy mi się z Zuzą z Kulturalnej Szafy, do której chciałabym teraz zadzwonić, ale wiem, że jest ona nad morzem. <laughs> He, w ogóle, no, rozumiecie. Jest ona teraz nad morzem i, i wiem, że nie będzie jej słychać, jeżeli tutaj i tak bym z Wami porozmawiała, więc Zuza, musisz tę książkę przeczytać, naprawdę Twoje surferskie włosy idealnie wpasują się w klimat i myślę, że Zik będzie bohaterem, który będzie Ci się podobał i w ogóle czytanie o surfingu tutaj będzie sprawiało Ci przeogromną przyjemność. I, i koniec ogłoszeń na dziś. Do zobaczenia już tym razem naprawdę. Pa!
Maja opowiedziała mi, o co chodzi w wątku z babcią i... Ech, naprawdę, to jest takie dziwne. Musicie przeczytać, żeby zobaczyć, o co chodzi.
Brzmi w sumie jak powieść dla mnie, bo wiadomo, surferskie włosy, surferskie klimaty. Na pewno pewnie tam jest jakiś zarąbisty surfer.